Siemanko, z tej strony Sky kropka P L, a to jest powrót po długiej przerwie na YouTube'a. Mm, nie ma już tego frajerskiego loga po tej stronie, ani frajerskiego znaku pauzy i w ogóle. To jest Minecraft, wiem, pewnie będą hejty, ale chciałem nagrać tą grę tak jakby na przełomie. A to jest serwer, który wam polecam, to jest serwer hardcore. E, tutaj macie I P podane, pewnie będzie I P jeszcze w opisie, a ja mam takiego skina. Ym, serwer hardcore, jak to mówiłem, tutaj zrobiłem coś takiego, żeby zrobić sobie mur, a ogółem to no, dostaniemy bania na ile? Na chyba dziesięć minut, jak zginiemy, to, to ja się postaram nie ginąć na tym odcinku, jak coś to będą przerwy, pauzy, cięcia, o. No, sobie przestawmy. I zacznijmy kopać. Mm, nie można dawać set home'ów, jak coś to mogę nawet pokazać. Mistrz klawiatury. No po prostu piszę szybciej od nie wiem kogo. Mm, dobra, tyle nam wystarczy. Patyków nie mam. Mm, I Isaaca jeszcze nagram na pewno, bo tam też nagrywam A B S-em, ale się, jak widać, zrypał tamten odcinek. I mamy pod komendą drop pokazane. Na diamenta jest jeden procent, na emeralda jeden przecinek trzy, na żelazo dwa przecinek trzy, na złoto dwa, na redstone trzy, na węgiel trzy przecinek dziewięć, na jabłko jeden, na obsydian trzy, na T N T trzy. No. Z kobla no, wypada exp ogółem trzy, za obsydianu dziesięć. No więc expo nawet szybko się tu zdobywa, ale za to wolno się dropi. Wolno się dropi. No mały drop jest po prostu. I postaram te odcinki robić jakieś żywsze, a nie jak kiedyś, jakby to powiedzieć, były takie no siemanko, z tej strony Sky kropka P L, a to jest odcinek z Call of War e, Zombie, Wynocha. I to jest dziwne, bo nawet gdy biję świnię albo zombiego, to mam antyloga. <laughs> Postaram się, żeby, jakby to powiedzieć, nie było zbytnio tutaj, niczego nie widać, o. Nic nie przeszkadzało. Myszkę żywiorę. Chyba zaraz to zniszczę. A odcinki będą ile trwały? Gdzieś tak pięć minut? No nie pięć minut, co? Dycha gdzieś tak o. Tylko polecam wam ten serwer też dlatego, bo mało osób tu gra, a mi się bardzo on podoba i tak mało emocji jest nawet. Mało emocji. Jak widać jest, no top gildii jest jedna gildia, to raz. Edycja jest pierwsza. O Jezus, mój ping. Te... No. Trochę tam już zginęłem. Lol, mają Skype'a. No. Coś takiego. I graczy jest jeden, czyli ja na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, więc trochę osób może tu grać. Jak widać gra już tutaj, top graczy jest. I serwer jest nawet ogarnięty. Tylko jest jeden błąd. To na spawnie jest, jak jesteście tu nowi, to, to pewnie... A nie, on jest naprawiony. To zrespicie się koło villagera, ale już to naprawili, bo... No nie naprawili, po prostu zepsuli to jakby. No, zniszczyli takie dwa drewna i da się już wejść. Po prostu. A ja nawet jeszcze nie mam tego węgla. A y, to jest baza na koordynatach, no nie wiem czy podać. Niech to będzie dla wszystkich. Jezu, mój kilof. No. Sobie zatrzymacie i weźmiecie tego. Tam widzę slajma, to pójdę go zabić. A czemu by nie? Jak w wodzie jeszcze. O Jezu. Antyloki. One też nie mogą mieć. O Jezu, Jezu, Jezu. Ender Chesta robi się dość prosto. No nie prosto, bo trzeba obsydian. Trzeba byłoby zejść na jakieś jeszcze głębsze tereny. To tam chyba będzie więcej dropu. Mam nadzieję. Bo gdy będzie drop taki jak tu, to, to długo nie przeżyję. Nie wiem. Już pewnie jest ciemno. Zobaczę. Nawet mam na jaskrawo. Specjalnie na odcinek, bo ja sam gram na nastrojowej. Mm, poziom jaki? Yy, pięćdziesiąt dwa. No to jeszcze. Gdzieś tak do dwudziestu chcę dojść. Z tym kilofem. A, A, jeszcze dwie godziny. A, są tu też rangi. Jest ranga um, V I P. Jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem, czy jest super. Te, nie, nie ma. Jest... Y, ups. A nie, usunęli mi moje itemy. No nie, usunęli to, co wykopałem. No dajcie mi ten węgiel, bo chcę zrobić pochodnie. Zapomniałem, że można zrobić węgiel drzewny. W tyle gra muzyczka. Nie wiem, czy ona nie jest za głośno. Bo tak eksperymentuję teraz, bo pierwszy raz nagrałem. No nie pierwszy raz, ale... A, dobra. Tutaj trzeba coś zrobić, tak żebym ja mógł ciągle wchodzić, ale żeby zombie nie mogło. Mm. To drzwi rozwalą. Furtkę zrobię, tylko jak mi się robiło? Najpierw chcę zrobić patyki. Chyba tak o... U! Mm, cicho. Mamy dirta na bogato. No. Ale ze mnie debil. Zrobię od razu sikierkę. Ups. A to zróbmy już cały zestaw też łopaty. O. Tu mamy jakieś drzewo. Już nagrywam prawie dziesięć minut. Gdzieś tak około dziesięciu, no skończymy, może dwunastu, jedenastu.
Może, nie wiem. Możecie też pisać, co mam jeszcze nagrywać, bo problem. Trochę jest... Yy... Pyk. Dawno nie grałem w Minecrafta ogółem, jakby coś. Nie jestem takim, jakby to powiedzieć, dzieckiem Minecrafta? To niektórzy mówią. Ale nie, zaczekam, bo chcę zrobić pochodnie. Nie, potrzebuję, mam to. Na razie wystarczą tyle. O, jabłuszko! No wiem, że złoto jabłko i w ogóle, tylko najpierw trzeba by było mieć złoto. Ups. Nieważne. Zaraz wezmę. Od razu pójdę zrobić nowy kilof. Przynajmniej u mnie słychać dźwięki, jak mówię, a nie. Nie, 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 to nie umiem. Na szczęście nikogo nie ma na serwerze. Nie wiem, dlaczego mam tak dużo pingu. Zawsze mam około pięćdziesięciu. Coś dzisiaj jest. Świnia. Eee, ja to sobie poszerzę. Może. Mam dirta, tak? Mam. Lepianka z dirta X D. O, znowu jabłuszko. O, nawet dwa. I tutaj zrobimy sobie tak. Eee, tu jest tylko gracz, a warpów nie ma. No nie mam dostępu do tej komendy, żeby nawet zobaczyć. Eee, o, zdążyło się wszystko przepalić. Eee, nie, to sobie zostawię. Zróbmy taką skrzynkę na rzeczy, bo nie chce mi się wszystkiego nosić. A mogłem zużyć tego, kilof drewniany przecież na tym.
No. Albo zrobię z wszystkiego. No z wszystkiego i tak nie mogę. Sorry, że się zamyślam, ale... E, kill off nowy. Nie wiem, co ja tam patrzyłem. Już nie lubię. E, żeby zrobić ten. E, mam w planie zrobić coś takiego jak Spooky's House of Jumpscare. A potem jak seria pójdzie... Jak pójdzie, no po prostu jak się uda, to doszło nowe D L C ogółem do Spooky's House of Jumpscare. E, Hospital, coś takiego. I będę mógł to też nagrać. Nie wiem, czy D L C jest darmowe, ale sama gra jest na Steamie darmowa. Hmm. Na razie to by było. No nie, jeszcze nie zakończę. Na jakim poziomie? Oj, zrobiłem zrzut ekranu. Te czterdzieści klatek jest. Nie sześćdziesiąt, ale czterdzieści jest. Mam jeszcze shadery, ale przy tym to mi w ogóle klatki spadają. Nie to, to nie działa. Przy tym to mi klatki spadają. Już mam jedenaście. Jak to wygląda wtedy? No nie mam za dobrego kompa. Żelazo będę musiał ja obejść, bo nie wypada. Ja wyłączę shadery, bo to jest udręka dla mnie, jak i dla was. Dobra, mogą być te. Nie wiem, co to jest. To? Te? Czym się różnią od tamtych? Nie wiem. Omińmy to żelazo. Będzie trzeba przejść bokiem. Już mam dwudziesty piąty level. Szybko trochę. No, tak dobrze. Eee, chyba noc się już zrobiła, no. Wow, lag mały. Ja to wyłączę, bo ja jestem przyzwyczajony, bo ja czasami z tym gram. Chcę coś zobaczyć.
Ale w ogóle mogę sobie dać tu. I tu pochonie. Nie no, jeszcze nie... Dobra, jest już tam spider. Nie gram na wersji polskiej, bo z angielskiego też nie jestem mega. Ani nawet dobry. Mm, może kiedyś założymy gildię dla widzów. Coś takiego. E, rozwaliłem? Tak. Wiem, no odcinek pierwszy zawsze będzie nudny, bo to będzie kopanie i w ogóle. I czemu... A zresztą. E, po co ja to rozwaliłem? Zresztą. A dobra. Więcej miejsca będzie. Chyba zaraz zmienię sobie tego. Granica kratek trzy tysiące jeszcze. Głupie żelazo. Nie jest głupie, tylko szkoda, że nie mogę go wykopać. Hmm. Lepianka zmienia się... Nie wiem w co. Jak to nazwać. I teraz nie ma takiego rozmazanego ekranu, tylko nauczyłem się, jakby to powiedzieć, używać O B S-a. Ja sobie zestakuję to tu. O, akurat wszystko ładnie. Na szczęście jak zginiemy, to nie dostajemy bana na dziesięć dni, tylko na dziesięć minut. A Skype'a przedtem specjalnie wyłączyłem. To jest zielone gówno. Lol, to by było dziwne. Ta muzyka kojarzy mi się, nieważne. Zamieniliśmy gówno, znaczy się ziemię, na bruk. Na kobla, na kamień. A zresztą. Eee, a jeszcze zrobię tako. Hmm, chyba nadal jestem sam. Smutek.
Ym, więc tak. To jest żelazo. Ono z wami się żegna jak i ja. I to by było na tyle w tym odcinku. Wykopaliśmy, jakby to powiedzieć, tunel. Tunel, no kopal... Nieważne. Wykopaliśmy kopalnię i zamieniliśmy lepiankę na... No nie wiem, jakby to powiedzieć, na mini bazę, ale zamienili. Na jakieś tam rzeczy. Rzeczy. Ja jeszcze wezmę sobie to wszystko, żeby nikt mi nie okradł. Mniejsza. To jest na środku wyspy. No i to by było na tyle. Ja bym się z wami żegnał. W tym odcinku. Ja bym się z wami żegnał. To by było na tyle w tym odcinku. I życzę miłej gry na serwerze. To na razie siema i cześć.